Cześć, miałem tej recenzji nie robić, ale robię ją ku przestrodze, a z czym do was przychodzę? Z mopem parowym. I taki stary, a taki głupi. Już pięć lat temu jeden z moich znajomych kupił takiego mopa i nie polecał, a ja najwyraźniej o tym zapomniałem i coś mi na głowę padło i kupiłem. I żeby było lepiej, to nawet pomyślałem, że to jest super pomysł. No otóż nie jest super pomysł. A co za ustrojstwo kupiłem? Jest to oto taki produkt marki Ariete. Mop dziesięć w jednym, włoska myśl technologiczna. No wszystko ma, tysiąc sześćset watów, trzy i pół bara, nagrzewa się w szesnaście sekund. Czyści podłogi, panele, lustra, kanapy, fugi, nawet sierść kocią. W teorii bajka, a w rzeczywistości jest dużo, dużo gorzej. I stąd ten film ku przestrodze dla was, już nawet zaspoileruję, nie kupujcie tego. I robiąc research powiem wam szczerze, że kupując produkt za dwieście pięćdziesiąt lub tysiąc złotych to nic nie zmieni, to się nie nadaje do niczego. I zaraz wam powiem dlaczego. Ale może zaczniemy od tego, co dostajemy w pudełku. Może najpierw zacznę od dodatku, a potem się skupię na tej wspaniałej jednostce centralnej. Otóż mamy końcówkę do luster, do szyb. Tutaj taka końcówka, sam nie wiem do czego. Mała i większa końcówka do czyszczenia kanap. Taka wąska szczelinówka do czyszczenia fug. No i jeszcze coś takiego. Szpachelka, być może do odmrażania szyb w zimę. Wiecie, podpinacie mopa na czterometrowym kablu w domu, idziecie do samochodu, pyk, włączacie parę i odśnieżony momentalnie. No raczej nie. Kubeczek do nalewania wody, lejek z sitkiem i oto jest ta wspaniała jednostka na kablu, cztery metry kabla. Rączka tutaj zsuwana, wysuwana. Nakładka z mikrofibry, już po jednym użyciu nie da się jej doczyścić. Nawet próbowałem ją umyć, ale nic to nie daje. I zobaczcie, strasznie przyciąga kłaki zwierząt. Nie chcę to zejść w ogóle, mimo że próbowałem domyć. Tu macie takie pokrętło, tutaj się moc tej pary reguluje. tysiąc sześćset watów, więc niczego sobie, jedna z większych mocy na rynku. I w połączeniu z trzema i pół barami powinno dawać radę. A tak nie jest, to może zacznijmy od tej szczotki do kanap. No niestety po użyciu zostają rysy na kanapie, tak chyba nie powinno być. Końcówka do luster, no niestety przy użyciu samej pary, nawet przy największej mocy, część brudu nie schodzi, trzeba użyć jakiejś ścierki do tego. A w teorii miało być tak, że to działa przecież bez detergentów żadnych. No bo tak producent obiecywał. Co do samej jakości tego sprzętu, no to tutaj się nie można przyczepić za bardzo. Jednak włoska myśl technologiczna daje radę. Chociaż to będzie można ocenić po dłuższym użytkowaniu. Na razie użyłem ten sprzęt trzy razy, no i się nie rozsypał. Ale chyba wolałbym, żeby się rozsypał, bo przynajmniej bym mógł zwrócić to na gwarancję. Może by mi pieniądze oddali. Może oszczędzę wam pokazywania, jak go używam, jak się wyłącza, jak zmywa tą podłogę. Tylko pokażę wam od razu efekty. No i pierwszy zauważalny efekt to podłoga jest dalej taka brudna, jak była. Może plamy już nie są takie punktowe, tylko bardziej rozmazane na całą powierzchnię.
Ale wydaje mi się, że dalej podłoga jest tłusta. Lustra są dalej brudne, fugi niedoczyszczone. I zobaczcie tutaj na te panele, jak wyglądają po jednym użyciu. Mimo że producent zapewnia, że się sprzęt nadaje do podłóg laminowanych, to tak nie jest. I to jest w sumie logiczne, bo para się dostaje w niezabezpieczone łączenia paneli i po jakimś czasie na pewno je szlak trafi. Naprawdę chciałbym powiedzieć, że ten sprzęt ma jakieś zalety i na siłę mógłbym powiedzieć, że ciśnienie, jakie wytwarza trzy i pół bara, to jest jedno z większych na rynku i za dwieście pięćdziesiąt złotych super, ale w ogólnym rozrachunku ten sprzęt się do niczego nie nadaje, bo nie spełnia swojej podstawowej funkcji, nie czyści po prostu. I proszę was, nie mówcie, że lepszego producenta ten sprzęt się sprawdza, mój znajomy ma Karchera i dokładnie to samo ma. Ten sprzęt został źle wymyślony i moim zdaniem po prostu nie ma prawa działać. Dlatego podsumowując jeszcze raz, nie popełniajcie mojego błędu, nie kupujcie tego sprzętu, dajcie mu umrzeć śmiercią naturalną, może go w końcu wycofają ze sklepów. Mopy parowe moim zdaniem do niczego się nie nadają. Czy sto czy tysiąc złotych na pewno wyrzucicie te pieniądze w błoto. Co tu więcej powiedzieć? No nie, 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 jeszcze raz nie. Jestem trzy razy na nie, nie kupujcie. I to by było na tyle. Standardowo komentujcie. Jeżeli materiał się podobał, to dajcie łapkę w górę i zostawcie suba i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!